Dzisiaj przechodzimy do konkretów. Siedem sposobów, aby uzyskać połączenie z wyższym ja. Zacznę od rzeczy najważniejszych, a potem dodam kilka metod pomocniczych. Na wstępie zaznaczę, że wszystkie sposoby i ćwiczenia, które dzisiaj przedstawię, mają tylko jedno zadanie: pozbyć się blokad. Nie jest trudno uzyskać przekaz, o wiele trudniej jest dopuścić ten przekaz do siebie. Każdy ma jakieś blokady, które należałoby usunąć, aby oczyścić ten kanał przekazu. Wyobraź sobie korek na autostradzie i karetkę, która chce przez niego przejechać. Aby się to udało, samochody muszą zrobić miejsce, więc zjeżdżają na lewo i na prawo. Dzięki temu udrażniają ten środek i karetka może swobodnie przejechać. Tak wyglądają te kanały przekazu u większości z nas. Są zatłoczone, zakorkowane i nieefektywne. Z drugiej strony są też osoby, które mają to wszystko odblokowane. Ich autostrada jest pusta i karetka może swobodnie jechać do celu. Nic ich nie ogranicza, a przekaz spływa na nich niczym wodospad. Ale my do takich ludzi nie należymy. Ja sam jeszcze mam różne blokady, nad którymi pracuję. Dlatego przygotowałem serię różnych metod na odblokowanie tego przekazu. Aby połączyć się z wyższym ja lub inaczej odblokować ten przekaz, musisz wyrazić taką intencję. Wracając do porównania z autostradą, jest to moment, kiedy te samochody postanawiają zjechać na bok. Jest to moment wyrażenia intencji. I tylko tyle trzeba, aby się odblokować. Dobrze, ale czym dokładnie jest ta intencja? Gdy chcesz wyprostować palec, musisz wyrazić taką intencję. Palec sam z siebie się nie będzie prostował, ja muszę wyrazić jakiś impuls, jakąś chęć jego wyprostowania i zgięcia i z powrotem. Zagadką jest, jak to się dzieje, że ten palec się prostuje i zgina według mojej woli, chociaż ja o tym nie myślę świadomie. Ja mogę to robić i jednocześnie mówić na jakiś inny temat, odwrócić się, a ten palec jednak zgina się i prostuje. Czyli gdzieś jest jakiś impuls płynący ode mnie, jakaś intencja wyprostowania i zgięcia palca, jednak jest to na tyle skomplikowane, ale też proste, że nie potrafię tego wytłumaczyć. Kontakt z wyższym ja dzieje się na podobnej zasadzie. Po prostu wyrażasz intencję, tak jak prostowanie palca i to już się dzieje. Nie wiadomo, jak to się dzieje, ale to się da zrobić. Wyrażasz po prostu intencję i już masz kontakt. Wyrazić tę intencję możesz słownie, gdy coś powiesz, albo tylko w myślach, gdy coś pomyślisz. U mnie to trochę przypomina takie połączenie telefoniczne, jakbym do kogoś dzwonił i pytam się, cześć, jesteś? I odpowiedź zawsze jest, tak, jestem. I w tym momencie już jestem połączony. Już dodzwoniłem się do mojego wyższego ja. Ja w ten sposób wyrażam moją intencję kontaktu, ale ty to możesz robić na dowolne sposoby. Chodzi o to, żebyś w ogóle wyraził tą chęć, że chcesz się z czymś skontaktować.
Drugi bardzo skuteczny sposób to pisanie. Po prostu pisanie. Ja najpierw zacząłem pisać na kartce, później przerzuciłem się na pisanie na klawiaturze, ale tu głównie chodziło o to, że chciałem, aby to było wyraźniejsze, bo jak szybko pisałem ręcznie, to czasem nie mogłem się rozczytać, ale tutaj nie chodzi o sposób pisania, ponieważ czy pisanie ręczne, czy na klawiaturze jest równie skuteczne. Chodzi po prostu o to, aby w ogóle zacząć tą czynność pisania. Na początek polecałbym zacząć od pisania na kartce, ponieważ jest to trochę jak z tym zginaniem palca. Masz niby tą wolę, intencję, że chcesz zginać palec, tak samo masz wolę, intencję pisania, ruszania ręką, ale jednak coś sprawia, że ten palec się zgina, tak samo coś może sprawić, że ręka sama będzie pisała. I tutaj znowu nieważne, co będziesz konkretnie pisał, ważne, abyś nie przerywał tej czynności pisania, aby to się spisało samo. Tak jakby ci coś dyktowało i ty po prostu piszesz, nie zastanawiasz się nad tym, nie masz myśli, co ja teraz piszę, tylko po prostu spisujesz wszystko to, co przychodzi ci do głowy. To nie musi mieć sensu. W pierwszej kolejności musisz pozbyć się oporu przed pisaniem, czyli odpuścić i pozwolić, żeby ta ręka sobie pisała, a nie to, że ty musisz wszystko sztywno kontrolować. A dopiero w drugiej kolejności zadbamy o sens twoich zdań. Jeśli chcesz uzyskać od swojego wyższego ja sensowne odpowiedzi, musisz zadawać sensowne pytania. Zauważyłem, że im lepsze, bardziej precyzyjne, bardziej konkretne pytania zadasz, tym bardziej treściwą i wartościową odpowiedź otrzymasz. Dlatego nie pytaj, jak być bogatym, bo to nic nie znaczy. Lepiej zapytać, jak mogę zarobić dwa razy więcej. Ale wtedy też otrzymasz odpowiedź, pracuj dwa razy ciężej. Więc pytaj dalej, jak zarabiać dwa razy więcej, ale pracować dwa razy mniej. To już o wiele lepsze pytanie. Na początek możesz w ogóle zacząć od stawiania pytań, na które odpowiedź jest tak lub nie, bo to o wiele prostsze. Chociaż ja od razu walę najtrudniejsze filozoficzne pytania o sens życia i dostaję równie trudne odpowiedzi. To, co włożysz do tej maszyny, ma wpływ na to, co z niej wyjdzie. Im lepsze składniki początkowe, tym lepszy produkt końcowy. Jeśli chcesz uzyskać odpowiedzi na naprawdę trudne życiowe sprawy, to musisz zadawać naprawdę precyzyjne pytania. Musisz najpierw sam wiedzieć, czego chcesz i dopytywać tylko o szczegóły. Bo jak sam nie wiesz, czego chcesz, to odpowiedzi bywają zbyt ogólne lub wcale ich nie ma, a to może cię w końcu zniechęcić. Dlatego proponuję zacząć od czegoś prostego. Coś, co ma sprawdzić twoją komunikację, a nie od razu zmienić życie. Zapytaj na przykład, jak mogę dzisiaj miło spędzić czas? I czekaj na odpowiedź. Tutaj trzeba pamiętać o jednej sprawie. Twoje wyższe ja jest twoim doradcą, ale to ty podejmujesz ostateczną decyzję. Wciąż masz wolną wolę i wciąż możesz wszystko zrobić po swojemu. Wyższe ja to taki wielki mędrzec, który zawsze wie lepiej. Pytasz go, wielki mistrzu, powiedz mi, jak więcej zarabiać. A on mówi, aby mieć więcej, musisz być kimś więcej. A gdy będziesz kimś więcej, wystarczy ci mniej.
Tutaj znowu możesz posłuchać jego rady albo zrobić po swojemu. Jeśli masz problem z otrzymywaniem odpowiedzi, nie słyszysz ich wcale albo płyną jakby pod górę, to zadbaj o wyciszenie. Mam tu na myśli wyciszenie wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Wewnątrz są nasze myśli, problemy, zmartwienia, zmęczenie psychiczne, a na zewnątrz są różne hałasy, temperatura, ciepło, zimno, ktoś chodzi, ktoś przeszkadza, ale także zmęczenie fizyczne. Wszystko, co nas rozprasza, utrudnia otrzymanie informacji. Traktuj to jak rozmowę przez telefon. Jeśli ktoś obok ciebie wierci akurat w ścianie, to nic nie słyszysz. Jeśli jesteś śpiący, już nie kontaktujesz, no to też trudno się rozmawia. Musisz mieć w miarę komfortowe warunki, a przynajmniej na początku, dopóki nie nabierzesz wprawy. Dlatego daj sobie na to chwilę czasu, wycisz się, znajdź jakieś spokojne miejsce, gdzie nikt ci nie będzie przeszkadzał i rób to wtedy, gdy jesteś psychicznie wypoczęty. Jednym z dobrych sposobów na takie wyciszenie się jest medytacja, ale nie będę jej dzisiaj omawiał, ponieważ jest to dosyć taki obszerny temat. Najlepsze wyciszenie osiągniesz, gdy jesteś wypoczęty i gdy nikt ci nie przeszkadza. Dlatego w moim przypadku dobrze sprawdzają się wczesne godziny poranne. Połączyć się oczywiście możesz o dowolnej porze, ale rano jest łatwiej. Na plus działa też to, że w nocy mózg działa na trochę innych falach i dlatego zaraz po obudzeniu masz największe szanse na uzyskanie połączenia. Z jednej strony jest to pewna podpowiedź, a z drugiej pewne ograniczenie. Moje wyższe ja mnie przed tym przestrzegało i mówiło, że nieważne jest, czy łączysz się rano, czy wieczorem, czy w środku dnia, bo możesz to robić kiedy zechcesz. Bo jak rano ci się nie uda, to próbuj wieczorem. Te poranne próby to nie jest jakiś warunek, to tylko pewne ułatwienie. Dlatego z mojej strony radzę ci próbuj rano, a ze strony mojego wyższego ja radzę próbuj w każdej dowolnej chwili. A czy jej rady posłuchasz, to już zależy od ciebie. Następne, co może się przydać, to relaksacja. Gdy zrelaksujesz swoje ciało, to łatwiej jest zrelaksować umysł, a wtedy łatwiej usłyszeć przekaz. Aby się zrelaksować, możesz się położyć albo usiąść, chociaż ja wolę siedzenie, ponieważ wtedy mój umysł jest bardziej skupiony. Zawsze jak się położę, to łatwiej mi wtedy tak odpłynąć myślami, jestem mniej skupiony i łatwiej zasnąć. Pomaga też głębokie oddychanie. Długi wdech i długi wydech. Możesz też zamknąć oczy, rozluźnij przy okazji wszystkie mięśnie, ręce, nogi, także mięśnie twarzy, oczy, szczękę. Ogólnie im mniej napięcia w ciele i w umyśle, tym łatwiej uzyskać kontakt.
Kontakt będzie łatwiejszy, jeśli będziesz sobie wyobrażał, że go nawiązałeś. Czyli od razu udawaj, że z kimś rozmawiasz. Ten kontakt musi się jakoś zmaterializować w twojej głowie. Musisz to zobaczyć oczami wyobraźni. Właśnie dlatego ja często robię takie porównania, jak dzisiaj, gdy mówiłem o autostradzie. Wtedy to sobie wyobrażasz i lepiej rozumiesz, o co chodzi. Tak samo jest tutaj. Dlatego wyobraź sobie, że rozmawiasz ze swoim wyższym ja, a wtedy łatwiej będzie ci go usłyszeć. Możesz go sobie wyobrażać jako wszechobecną energię albo jako osobę stojącą obok ciebie. Ważne, aby jakoś zachęcić twój mózg do wysiłku, aby wiedział, co konkretnie chcesz osiągnąć. Tak wyglądają moje dzisiejsze propozycje na uzyskanie kontaktu z wyższym ja lub też na usunięcie naszych blokad. Mam nadzieję, że to Ci pomoże. Jeśli masz jakieś pytania, napisz je w komentarzu poniżej. Postaram się na nie odpisać albo być może nagram odpowiedź w formie filmu. Do zobaczenia.